Hejcie, siemanko ludziska, z tej strony Bladixy, to jest już kolejny odcinek na moim kanale. Dzisiaj, widzowie, już kolejny odcinek z gry, która już dawno nie była na tym kanale, czyli z gry Geoguessr. Yy, gra, którą oczywiście opuszcza nas losowym miejscu na świecie, a my na podstawie otoczenia, krajobrazu i innych czynników musimy stwierdzić, gdzie się dokładnie znajdujemy. Wszystko się ładnie nagrywa z tego, co widzę, dźwięk też się zgadza, więc bez zbędnego gadania przechodzimy do materiału. Yy, myślałem, żeby zrobić jakąś rozgrzewkę, sobie po prostu yy, tak dla siebie, przed duelsami, ale, po, ale z drugiej strony po co? Lepiej od razu zagrać i wygrać albo przegrać. Zobaczymy też, jaka jest forma, ile pamiętam, bo ostatnio grałem miesiąc temu, dobry miesiąc temu, więc bierzemy, jesteśmy w Goldzie dwójce, mam siedemset sześćdziesiąt elo, no spadłem dużo, ale no cóż, trudno. Teraz i tak gram pod fan, już spocenie w tej grze się skończyło dawno, więc klikamy graj i zobaczymy, czym nas zaskoczą. Kogo nam dobierze, y, jakiego przeciwnika nam dobierze, więc yy, czekamy, czekamy. Czekaj, elo wygasło? Nie, nie wygasło. On mi się nie wyświetla? Nie wiem, dziwne. Ale witamy się z naszym oponentem. Ma on sześćset trzydzieści elo, czyli jest teoretycznie słabszy. No i dobrze, zaczynamy rundę w kraju, yy, który na pierwszy rzut oka wygląda jak Ameryka Południowa. Patrząc też tak, jesteśmy w Ameryce Południowej, jeszcze fajnie gdybyśmy słońce zobaczyli, tylko słońce tak ciężko stwierdzić, gdzie się może znajdować. Jesteśmy na półkuli południowej. To jest na pewno potwierdzone. Tablice są zwykłe, białe. Yy, czy mogę tył znaku zobaczyć? Chyba nie będzie mi to dane obecnie, tak jakoś tak. Hmm. Argentyna? No nie, tablice nie są argentyńskie. Ewidentnie nie są to tablice argentyńskie. Ale to wygląda jak Argentyna, bo nawet jestem w stanie dać w jakieś Chile. Yy, tak, to, to na pewno nie jest Argentyna. Te auto w ogóle <laughs> jakie zardzewiałe. Zobaczcie, nawet progów nie ma. Przecież to wszystko zardzewiałe jest. Mocne. Naprawdę mocne. Dobra. Więc my dajemy, dajemy pod Stan- Santiago. Może to być bardzo dobrze Brazylia, południowa część Brazylii, co byłoby też bardzo prawdopodobne w tym przypadku, więc zobaczymy. I tak, było to, był to nawet Urugwaj, no niestety nie widziałem pasów na linii i bym wtedy yy, pasów na... Pasów na linii? Pasów na drodze. Wtedy bym wiedział, byłby żółty i biały na przemian i wtedy bym wiedział, że jesteśmy w Urugwaju. Dobrze, tu mamy... Yy, to jest Peru takie? Wygląda jak Peru. Takie niezłe Peru. Delestada. Yy, nic tu chyba nie mamy za bardzo do wyczytania, ale to wygląda bardzo jak Peru. Auto jest klasyczne, białe.
Flaga taka czerwona, jakby to właśnie było gdzieś peruwiańsko, tylko czy nie wiem, czy by nie, za, nie zaryzykował środek państwa po prostu, bo tak ciężko określić coś więcej. No jest tutaj język portugalski bądź hiszpański, niestety nie odróżniam, a przydałoby się odróżniać, bo to też jest bardzo ważne info. Agente, no tu coś musi być. Y, Akui, y, okej, tu nie ma, nie ma. Zaznaczamy. Okej, bardzo ładnie daliśmy. Było to, było to Peru, nawet środkowa część Peru i, i oponent dostaje dwa tysiące w plecy. Więc fajnie zaczynamy, oby tak dalej. W ogóle muzykę macie jakąś taką... Tytuł playlisty to jest muzyka do filmów na, do, no, tego, do filmów na YouTube. Więc on daje tak szybko. To jest Europa, ale gdzie w tej Europie? Nie wiem, gdzie jesteśmy w Europie. To jest koniec. Ale co on zrobił? Yy, ja bym proponował zobaczyć yy, replay i zobaczyć ostatnią rundę. Bo jestem ciekawy, co on tutaj wyczytał. Co on zobaczył. Dobra, albo możemy zobaczyć tylko nagranie, okej. No nie, nie było tutaj nic, żeby coś wskazywało na Amerykę. Może zaryzykował i myślał po prostu, że będzie blisko. Ale no nie. Nie był blisko, był, był bardzo daleko. Okej, wygrywamy pierwsze duelsy. I jesteśmy, dostaliśmy tam ile? Z dziesięć chyba? Na plusie? Jakoś tak, dobra. Zaczynamy drugą rozgrywkę. I trafiamy na oponenta lepszego od, poprzedniej, od poprzednika, jednakże nadal teoretycznie słabszego od nas. Więc zaczynamy. Witamy się z naszym oponentem. I jesteśmy na Grenlandii. Dlaczego? No mamy wszędzie śnieg, mamy te charakterystyczne skały, charakterystyczne domki. Gdzie jesteśmy? Zazwyczaj jesteśmy po lewej stronie Grenlandii, bo tylko tu występuje taka największa, można powiedzieć, że ludność. Ja dam w stolicę, czyli Nuuk. I zobaczymy, czy to będzie to. Nie, no dobra, stolica to to nie jest, ale miejmy nadzieję, że, że jesteśmy gdzieś blisko stolicy. Bo będzie ciężko. Ciekawe, czy on w ogóle wie, że to jest y, Grenlandia. Wiedział. I to było... No to po prostu losowe mie-, losowa mieścina. O, nawet lotnisko tu mają. No i obrywamy. Obrywamy sto pięćdziesiąt punktów na start. No ale no cóż, trudno, nie? Trudno, trudno. Jesteśmy w Japonii. Mamy Lowcama, mamy też charakterystyczne, yy, charakterystyczne tutaj cuśki. Się nie mogę wysłowić. Jest dosyć, dosyć górzyście, jesteśmy nad morzem, czyli żadna nowość w Japonii. Dajemy w okolice Osaki, bo tu zawsze lubię dawać, bo to jest takie wycentralizowanie. I on zaryzykował. I on zaryzykował i dobrze dał. Wow. To było na takim właśnie, na takim krańcu, bym powiedział.
I ciężko byłoby to zgadnąć. W ogóle nie wiem, skąd on to wiedział. To jest dobre pytanie. Jesteśmy w Europie, jesteśmy w jakiejś... To nie jest Polska? Nie, to nie jest Polska. Jest flaga Unii Europejskiej. Jest tutaj... No nie jest to Polska. Ja jestem w stanie nawet dać w jakieś... Hmm. Szczerze? Nie wiem, co to może być. Mało informacji mamy. Jest taki klimat właśnie... No, taki europejski dosyć. Jest taki klimat południowo nawet europejski, jestem w stanie powiedzieć, ale szkoda, że nie jest to rozczytywalne. No wiemy, że jest to w Unii Europejskiej. Czyli no tu odpadają nam niektóre państwa. Czy są to Węgry? Nie wiem. Nie wiem, czy to są, czy to są Węgry. To mi pasuje też na Grecję dosyć. Szczerze, ryzykujemy. Dajmy w północną część Grecji. No, nie będę się chwalić, tak, że tutaj coś przyszpącone. To było... To była ym, Mołda- nie Mołdawia, tylko Macedonia, tak, już mi się mylą nazwy niektóre. Ale okej. Gramy, kontynuujemy. Yy, jest to... No jesteśmy w Europie, tak, jesteśmy w Europie, jest to jakaś Szwajcaria, pewnie Australia, a Austria w sensie, przepraszam. Yy, a gdzie dokładnie? No mamy znak, że jest to szlak jakiś górski, co się nie dziwi jak na te tereny, bo jest tutaj no pięknie. Jest to po prostu pięknie. Czy to jest Slowcam? Tak, dajmy po prostu Szwajcarię. <laughs> Misklik, no. Pomyliłem się niestety. Jesteśmy w Ameryce? W U S A jesteśmy? Jest, jesteśmy w dziwnym U S A. Jesteśmy w bardzo... Czy, no, czy jest to U S A, czy Meksyk? Okej, mamy odpowiedź, dzięki. Ale takie coś? Jest tu bardzo dziko. Ej, zobaczcie, wyobraźcie sobie, że jest taka pojedyncza droga, tam w ogóle jakaś mieścina, jest pojedyncza droga. Jest tu dziwnie. Jest naprawdę dziwnie. Ja daję tu. Tak, już wiem, dlaczego było dziwnie. To była Nowa Szkocja. Tutaj te regiony Nowej Szkocji. Mhm. Bo to był... To ta wyspa chyba była. Te Piemonty, Pieroty całe, co tam pisało. Nie skupiłem się, więc nie mogłem przeczytać. Jesteśmy w Europie. Jesteśmy chyba w... u naszych sąsiadów. Tablice są normalne.
Hmm. No, jestem w stanie dać tutaj na Niemcy. Jestem w stanie dać tutaj na Niemcy. Ile mamy nagrywek? Okej, dziewięć minut, żebym ja po prostu widział. Szczerze, no zaryzykujmy. Środek, bo no nie mamy, jak gramy no move'a, jesteśmy na jakimś randomowym, yy, na jakimś randomowym, na randomowym osiedlu w Niemczech i nic więcej nie jestem w stanie po prostu tutaj w tej chwili powiedzieć. Tak, to było nawet bardzo yy, na, na zachód i oponent traci kolejne duże punkty, więc jestem zadowolony, no bo oponent jest coraz bliżej przegranej, a my coraz bliżej wygranej. Ok, jesteśmy w Europie. Ale w jakiej części Europy? Ja bym poszedł gdzieś w te rejony. Słowenia nie. To nawet... To jest losowość, wiecie o tym. Dajmy między Węgrami a Słowacją. Obejmiemy terenem Czechy, część Austrii, bo Austria tak do końca nie wygląda. A jeśli to będzie jakaś głupia Słowenia, to też będziemy naprawdę blisko i nie stracimy dużo punktów. Ej, dobra, taki dziwny dźwięk leciał z tej piosenki, myślałem... Wygrywamy, wygrywamy, ponieważ było to, były to Czechy. I daliśmy bardzo dobrego strzała. I mamy siedemset osiemdziesiąt cztery punkty i lecimy dalej. Zagraj ponownie, zobaczymy, kogo nam teraz dobierze. Oponent z y, Seszele. Tak, to są Seszele. Czasami nawet nie umiem tego wypowiedzieć. Seszele. Y, kolega w szoku. Nie wiem dlaczego. Y, mamy żółte blachy. Mamy żółte blachy, mamy europejsko i co? Holandia? Chyba, chyba będzie trzeba dać Holandię. Jest to port, więc jestem w stanie dać nawet w Amsterdam albo, albo w Rotterdam. Daj w tym Amsterdam dajmy. Nie ma nawet co sprawdzać, bo to jest... Yy, tak, to Rotterdam był nawet. No mogliśmy dać ten Rotterdam, bo i w Rotterdamie, i w Amsterdamie jest dużo właśnie takich, widzicie, yy, wpływów rzeczek, <coughs> przez które wpływają statki. Yy, runda druga, yy, duży blur dookoła, tablice żółte, po całości jesteśmy w Great Britain. Yy, a w jakiej części Great Britain? Tego nie wiem, na Szkocję mi to nie wygląda, więc będziemy chyba po prostu centrować to, żeby jak najmniej stracić. Yy, to nawet jestem skłonny dać bardziej w... Yy, tak, to Jersey, tylko dlaczego dał Jersey? Ja tam nie widziałem nic charakterystycznego dla Jersey. Musimy zobaczyć powtórkę, bo może ja coś czegoś nie zauważyłem.
Okej, Ghana. Ghana, tylko w jakiej części? No, czy osoby ciemnoskóre niosą worki. Już chciałem co innego powiedzieć, ale ja, ja taki nie jestem, tak. Dajmy między Kumasi a Akrą, bo to jest takie najbardziej, najmądrzejsze, no. I widzę, że kolega zrobił bardzo, bardzo podobnie. Się przywitamy, że jesteśmy po prostu blisko siebie. Taki, taka fajna zasada na GeoGuessrze. I okej, kolejna runda. Jesteśmy w południowej Europie. Oj, bardzo południowej Europie. Eee, gdzie by tutaj, gdzie by tutaj dać? Z takimi dachami to ja bym proponował... Czekaj, to może być nawet już Turcja. To może być już nawet Turcja. Nie mamy żadnych napisów, co mnie martwi, bo nie jestem w stanie tu nic przeczytać. Daję Bułgarię. I to była Serbia. Okej, to było blisko Bułgarii, ale oponent był bliżej i tracimy czterysta punktów, więc no my się nie poddamy tak łatwo. Tak, czemu w ogóle, co to za muzyka leci? Jakaś... Muszę, muszę jakąś playlistę zrobić, bo to naprawdę taką muzykę odcinki nagrywać to troszkę wstyd. Yy, to mi wygląda na Grecję. No bardzo ciepło. I nie wiem. Co to była szóstka? O właśnie, no może być ta emotka. Nie mam pojęcia, gdzie jestem. Jakby troszkę jechało Grecją. Tak, czasami właśnie już widzę Grecję nawet tam, gdzie nie powinienem, bo ja byłem w Grecji raz i to tak już mam wrażenie, że okej, byłem blisko. To była Bułgaria. I no, byliśmy bliżej teoretycznie, więc zadajemy oponentowi punkty. Mam coś do picia, mam wodę do picia. Po raz kolejny, Aqua Zdrój. Zapraszam do współpracy. Czekajcie, Tajlandia. Dobra, myślę, że tutaj nie będziemy się, yy, nie będziemy tego, tego bęc. Pewnie w stolicy jesteśmy. Dobra, oponent traci punkty. My elegancko sobie powolutku radzimy. Zmierzamy do coraz wyższego mnożnika. Oj, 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 oj. No i mamy teraz duży problem, ponieważ gdzie jest słońce? Gdzie jest słońce? Powiedz mi, gdzie jest słońce? Słońce jest na równiku. To może być albo Meksyk północny, albo bardzo południowe Chile. I to może być ostatnia runda. Ostatnia runda tej rozgrywki, widzowie. Eee... Ale no, słońce nie jest bardzo na, bardzo na południe. Ryzyk fizyk, panowie i panie, widzowie. Ryzyk fizyk. Nie jest to Chile, bo byłoby to ewidentnie czerwona yy, strzałeczka byłaby do góry, a jest po prostu tak na, po prostu na poziom.
Bardzo dobrze. I wygrywamy pojedynek. Wygrywamy kolejny pojedynek w dzisiejszym odcinku. Naprawdę jest niezła pasa na y, granie. Dziękujemy oponentowi i chcę zobaczyć replay, ponieważ mnie szokowała runda number two. I proszę powiedzieć, czego ja... Czy tu był napis, którego nie przeczytałem? Co on, co on wyczytał? Proszę mi powiedzieć. Na razie, na razie chyba żadnego większego info. On au, na aucie musi coś być. Ja nic nie widzę. No tak, on wiedział. On wiedział, że jest jedną z tych dwóch malutkich państewek. No, bardzo ciekawie. Myślę, że musiało coś być napisane na tym aucie, coś czego ja o dziwo nie zauważyłem, bo jestem po prostu ślepy. No ale dobra, gramy laścika w tym odcinku <coughs> i jeśli to wygramy, to będziemy mieli osiemset punktów. No i witamy oponenta, który jest teoretycznie. Czemu ja mówię cały czas teoretycznie? No bo w sumie to trzeba, bo teoretycznie jest, jestem lepszy. Jesteśmy w... Nie wiem, gdzie jesteśmy. Żółte blachy. Jesteśmy na półkuli południowej. Ej, bo jest śmiesznie, bo nie wiem, gdzie jesteśmy. No dobra, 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 już przez chwilę byłem obsrany, bo tak. Były żółte blachy, był klimat, ale jednak ten klimat był dwuznaczny, bo był język portugalski, było widać to na znaku. Były żółte blachy, czyli byłem pewny, że jest to Kolumbia. Ale okej, mamy tutaj kilka... Okej, to jest chyba Islandia. Czy to jest, czy mamy tutaj flagę? Nie, nie mamy tu flagi Islandii. Ale jest tutaj dziko. Jest tutaj dziko i nie widzę żółtych pachołków po, yy, po obu stronach jezdni, czyli nie jestem pewny, czy jesteśmy w, czy jesteśmy w Islandii. Ale muszę zaryzykować, muszę zaryzykować. Daję, yy, może nie Rej, no nie Reykjavik, to nie daję, po prostu na środek. Miejmy nadzieję, że będę jakkolwiek blisko. Czekajcie, gdzie ja mam telefon? Może zobaczę, która godzina jest. Okej, jest wcześniej, jest wcześniej. Ja nagrywam, jest godzina piętnasta. Tak, to był... Yy, mogłem dać Reykjavik, bo to było bardzo blisko Reykjaviku. I elegancko oponent traci kolejny tysiąc punktów i wydaje się, że to będzie szybka rozgrywka. I zobaczmy, co kolejne, co kolejne. Oj, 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 co tu się dzieje? Mamy cyrylicę. Mamy cyrylicę. <coughs> Ale, ale chyba jesteśmy na Ukrainie, co? To może być jednak Ukraina. Bardziej jestem skłonny dać w Ukrainę. Dlaczego w Ukrainę? Auto jest czerwonawe i ma antenkę. I przy okazji nie ma blach europejskich.
Ukraina należy do Unii, czy nie? Bo pamiętam, że... Nie pamiętam właśnie, czy należy, czy nie, ale pamiętam, że jest... Nie jest nakazane posiadanie blach yy, z, wiadomo, z oznaczeniem flagi Unii Europejskiej po lewej stronie. Ale zaryzykujmy w, w Ukrainę. Zaryzykował. Naprawdę zaryzykował. Jak wyszło, wida-, wyszło nie jak zawsze. Nie jak zawsze. Kolejna dziwna lokacja. Szkoda, bo mamy tu mało informacji. Ale jestem tu skłonny dać w... To może być Australia, to może mogą być Stany Zjednoczone, to może być Meksyk. Mi się wydaje, że ten znak jest yy, amerykański. Jest, był, byśmy byli gdzieś tu. Dajmy w to część. Będziemy sobie ten region cały tutaj obhaczymy i będziemy mieli w miarę pewność, że nie stracimy dużo punktów. A może być Australia. A to może być też R P A jeszcze. Ale dobrze, dałem dobrze i dałem też nie najgorszy region. No i wygrywamy z tym oponentem, więc ja mu dziękuję za rozgrywkę. Którym to się dziękowało? G G, no może być. Menu główne. Dziękuję Ci, widzu, za obecność w dzisiejszym materiale. Mam nadzieję, że się dobrze bawiłeś, że te wszystkie wygrane, które dzisiaj mieliśmy, bo to naprawdę wszystkie były wygrane, że po prostu... Jak co po prostu? No po prostu się dobrze bawiłeś. Powtórzę kolejny raz, więc do zobaczyska w kolejnych materiałach, bo pojawi się jeszcze jeden odcinek w tym tygodniu, taki zwykły, tak jak teraz, taki z zwykłego gameplayu, a pod koniec tygodnia albo początek kolejnego odcinek dokumentalny. Czyli tak, coś, co na tym kanale no trochę kanał wybiło, więc do zobaczyska i pa.